Co mają wspólnego przepełniony cmentarz, stare kopalnie i trzy miliony trupów? Paryż powiedział, wrzućmy to wszystko do jednego miejsca i nazwijmy to atrakcją turystyczną. Czyli dziś pogadamy o mrocznych katakumbach. Katakumby. jeden i pół kilometra otwartego szlaku i ponad trzysta kilometrów zakazanych korytarzy. Witamy w turystycznym escape roomie, gdzie nagrodą jest nie zgubić się na zawsze. W osiemnastym wieku paryskie cmentarze pękały w szwach. Dosłownie, trupy wychodziły z ziemi jak bugi w Simsach. Więc miasto stwierdziło, mamy stare kopalnie, da, wrzućmy tam zmarłych. Problem z głowy, a raczej do środka. Do dziś pod ziemią leży od trzech do sześciu milionów ludzi. Taki mały Paryż dwa zero, tylko bardziej martwy i mniej głośny, no chyba że liczysz szepty z ciemności. W dwa tysiące czwartym roku policja odkryła w jednej z zakazanych części katakumb kino z miejscami siedzącymi, barem i prądem. Prawdziwa underground cinema experience, idealne miejsce do oglądania horrorów. Nieprawdaż? Więc jeśli kiedyś uznasz, że Airbnb to za droga opcja, zjedź trzydzieści metrów pod Paryż do ludzi, którzy już nie narzekają. Zero hałasu, zero sąsiadów. No i nie musisz płacić za ogrzewanie. Tam jest zawsze trupio zimno. Więc jak nie masz planów na wakacje, zabierz rodzinę do katakumb. Atmosfera grobowa, widoki nie do zapomnienia, a dzieciaki przestaną marudzić, jak zobaczą, że można gorzej niż bez Wi-Fi.